Trzydzieste czwarte regaty żeglarskie o Puchar ORLENU przyciągnęły do Płocka fanów tego widowiskowego sportu. Swoich sił na Wiśle próbowało ponad dwadzieścia załóg.
Regaty żeglarskie to dosyć skomplikowana dyscyplina sportu, a mamy tutaj wiele aspektów. Jest natura, jest technika, jest znajomość przepisów. O, w każdym bądź razie liczy się generalnie ten, kto pierwszy jest na mecie.
Co roku nad Wisłę na regaty wracają wodniacy z całej Polski.
Te regaty to są trzydzieste czwarte regaty, które organizuje nasz klub żeglarski Petrochemia i są to regaty o Puchar ORLENU. ORLEN jest też tytularnym sponsorem tych regat, a za co bardzo dziękujemy za wsparcie, a którego nam udziela i możemy robić te regaty na, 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 w takiej oprawie, na tym poziomie.
Rywalizacja odbyła się między sześćset trzydziestym czwartym a sześćset trzydziestym szóstym kilometrem Wisły.
Regaty o Puchar ORLENU rozgrywane są w klasach, jachty są podzielone na klasy, jak i sam Puchar ORLENU jest przyznawany klubowi w klasyfikacji klubowej, który zgodnie z formułą przeliczeniową zdobył najwięcej punktów. Okręgowy Związek Żeglarski w Płocku zorganizował taki cykl regat, żeglarskie Grand Prix, i te regaty są zaliczane do tego cyklu. Tych regat jest kilka w Płocku, to są pierwsze regaty zaliczane do tego cyklu w tym roku, także jak najbardziej można zdobyć punkty do rankingu.
Trzydzieste czwarte regaty żeglarskie o Puchar ORLENU rozgrywane były w klasach T jeden, T dwa, T trzy oraz Omega. W każdej z klas najlepiej poradzili sobie żeglarze z klubu żeglarskiego Petrochemia. Wygrali w każdej. W T jeden jacht Tynf, w T dwa Noster, w T trzy Święty Kamień i w klasie Omega Kaliber czterdzieści osiem. Puchar ORLEN S A wywalczył klub żeglarski Petrochemia Płock. Sponsorem tytularnym imprezy był ORLEN. infoPłockTV było patronem medialnym wydarzenia.